Czemu kurwa ludzie się tym interesują? Czemu to jest takie gówno pierdolone? Kogo to kurwa obchodzi? Czemu? Dlaczego kurwa? Oni oboje są kurwa siebie warci, te dwa zjeby, nie? I ten Daniel kurwa i ta Nikita, banda spierdoli. Dlaczego kurwa?
Gwen, go Gwen. Grałem tym czasami. O, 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 o! Co to jest za item? Co to jest? Co? Czy ta skrzynka nie kosztowała 600 zł, on trafił item za 12 koła?
Czekajcie, wezmę inne klapki. W tych mogę wejść w gówno.
Ej dobra Popo, bo w tej dramie patusów jest nowy gracz, może on też będzie próbował odbić Nikita?
Ale zajebisty tatuaż ma ziomek tam, nie?